Cześć wszystkim, z tej strony Hubert Michnowicz. Witam Was już z Belek, już ze swojego pokoju. Mamy wieczór, od kilku dobrych godzin w Belek panują <laughs> już ciemności. Zrobię takie krótkie resumé, co dzisiaj przygotowałem dla Was i jak wyglądał mój dzień w pierwszym dniu zgrupowania Lecha Poznań w Belek. Jesteśmy w hotelu Belis Deluxe. Jest już po raz któryś ta baza została wybrana przez Lechitów jako to miejsce, gdzie będą się przygotowywać do wiosny 2020. A jeśli chodzi o moją osobę, no dzisiejszy dzień naprawdę szalony, dość intensywny. Przed godziną 1 w nocy wyjechałem z Poznania, żeby być na koło godziny 4 w Warszawie. Tam zostawiłem auto na parkingu i o godzinie 6:15 zameldowałem się w zasadzie na lotnisku, zameldowałem się już około godziny 4, a jak to wyglądało, zobaczcie.
Czwarta rano, Warszawa, lotnisko Chopina. Za kilka godzin widzimy się w Belek i stamtąd będę dla Was relacjonował przygotowania Lecha Poznań do rundy wiosennej.
Sam lot trwał dość krótko, bo w sumie 2,5 godziny. Oczywiście trafiło mi się to, co zawsze mi się trafia, dziecko, rząd przede mną. W związku z tym, że sam mam obecnie małe dziecko, jakoś mi to mocno nie przeszkadzało, ale nie mogę tego <laughs> powiedzieć o innych współpasażerach. No swoją drogą współczuję też rodzicom, bo no niezły stres dla nich. Takie dziecko podczas 2,5 godzin próbować <laughs> uspokoić. Także tak jak mówię, sam lot w porządku, oprócz może lądowania, ponieważ trzepnęliśmy niemiłosiernie przy lądowaniu, no i musieliśmy odejść na tak zwany drugi krąg, czyli pilot nie decydował się na próbę ponownego lądowania przy tym lądowaniu, tylko odszedł na drugi krąg, no i około 20-25 minut musieliśmy w górze jakby no, czekać na swoją ścieżkę podejścia znowu i no tym razem się udało. Odebranie bagażu, autobus, no i po 25 minutach w zasadzie byłem już w hotelu. Jeśli chodzi o sam hotel, olbrzymi obiekt, pięknie położony nad samym morzem. No zresztą zobaczcie sami, jak to wygląda.
1, 2, 3, 4.
Piłkarze Lecha Poznań dzisiaj wylatywali z kolei około godziny 13 z Berlina, także mieli dopiero przylecieć wieczorem, ale o tym później, także dzisiejszy cały dzień poświęciłem sobie na zbadanie tutaj okolicy hotelu, jak to wygląda, no i przede wszystkim zmonitorowanie boisk treningowych oraz boisk sparingowych, na których Lechici będą rozgrywali swoje mecze. Jak te boiska wyglądały, zobaczcie właśnie w tej chwili.
Witajcie już z boiska treningowego Lecha Poznań, bo najprawdopodobniej na tej murawie Kolejorz będzie przez najbliższe kilkanaście dni trenował i szlifował swoją formę do wiosny 2020. To dlaczego tak wiele drużyn wybiera Turcję o tej porze roku. Oprócz tego, że pogoda naprawdę w tej chwili nie przeszkadza i zapowiada się naprawdę fajne 10 dni, to jeszcze murawa jest przygotowana perfekcyjnie. Zresztą sami zobaczcie.
Czasami trzeba było wejść po drabinie, czasami trzeba było przeskoczyć płot, bo no nie zawsze można wejść na takie boisko. Zresztą każde boisko ma swojego dozorcę, który bardzo mocno pilnuje, czy jakiś intruz nie wchodzi i no jakby to powiedzieć, nie niszczy lub też nie próbuje niszczyć tej pięknej trawy, bo trawa, murawa naprawdę przygotowana w sposób perfekcyjny. Jest połowa stycznia, a naprawdę nie mogłem się napatrzeć, jaki to jest dywan.
A tak to wygląda ze stanowiska komentatorskiego. W głębi drugie boisko. Dobra, wszedłem tu po drabinie, to teraz trzeba bezpiecznie zejść. No to co? Idziemy tam, gdzie nie ma wara, czyli idziemy dalej.
W zasadzie po tym wszystkim to mi zajęło też ładne półtorej godziny. W zasadzie zaczęło się już oczekiwanie na przyjazd Lechitów, którzy mieli wylądować na lotnisku w Antalii około godziny 18:30. Celowaliśmy razem z innymi, razem z całą ekipą medialną Lecha Poznań, że mogą się pojawić już też od godziny 19. No pojawili się dużo, dużo później. Niby było wszystko w porządku, ale pojawili się dużo, dużo później, także te wieczory tutaj naprawdę jak ktoś czekał na zewnątrz, już przygotowany ze sprzętem, no można było zmarznąć, bo może nie powiedziałem nic o temperaturze i o warunkach, które tutaj panują, jeśli chodzi o pogodę. Jak wiecie, albo jak większość z Was się orientuje, rok temu w Belek w zasadzie większość dni padało i były to nieprzyjemne warunki.
Było nieprzyjemnie po prostu i no, często te warunki torpedowały niektóre trenera Nawałki. W tym roku zapowiada się przepięknie. No, mogę to powiedzieć z pewnością, monitoruję trochę pogodę. Dzisiejszy dzień bezchmurny w zasadzie, ciepło, no w granicach 14 stopni. Zdarzały się nawet osoby, które opalały się na plaży w strojach kąpielowych. Jeśli chodzi o to, co się dzieje wieczorem i rano. No rano i wieczorem jest bardzo zimno, nie ma co ukrywać. Trzeba być dość grubo ubrany. Dobrze, że zabrałem też czapkę ze sobą, choć spodziewałem się, że to będzie troszkę inna ta amplituda temperatur. Także jeśli chodzi o pogodę, no zapowiada się świetnie. Wracając do przyjazdu Lechitów. Lechici w zasadzie przyjechali, trwało to dość krótko, nie ma co ukrywać. Każdy zmęczony po locie, też się dzisiaj rano zbierali. Jak to wyglądało, już teraz spójrzcie.
Już.
Co?
Po szybkim zameldowaniu się w swoich pokojach, ja jestem zameldowany na piętrze szóstym, Lech Poznań jest zameldowany na całym piętrze pierwszym. Lechici zeszli do restauracji, tam zjedli kolację. Nie wiem, czy na dzisiaj coś jeszcze jest organizowane, ale wątpię. Jeśli chodzi o jutrzejszy dzień, to na pewno z rana wszystkich poinformuję, jaki jest mniej więcej plan działania, jak ja będę przedstawiał Wam te informacje i myślę, że należałoby po prostu śledzić mój profil na Twitterze, Hubert Michno, myślę, że większość z Was już zna i tam będę na bieżąco Was informował, jak to wszystko będzie wyglądało. Wracając jeszcze do kadry Lecha, którą widziałem wychodzącą z autobusu, no dużo młodych, <laughs> nie ma co ukrywać, dużo młodych. Pierwszy wyszedł Christian Gytkjær, nie wiem, czy całkowity przypadek, czy mi się akurat to podobało, że on wyszedł. Może już nie mógł po prostu wysiedzieć. No a tak cała stara gwardia, no Darko, Pedro, Thomas Rogne, no wszyscy najważniejsi, no wiadomo, kilku też brakuje, no ale takie jest życie, no czekamy, może coś w najbliższych dniach się zmieni, może będzie jakaś niespodzianka, może będzie jakiś in, nie wiem, dużo się mówi, a może z kolei znowu będzie jakiś out, z tego też w zasadzie bym nie wykluczał. Także tak jak mówiłem, śledźcie mój profil na Twitterze oraz mój kanał YouTube Hubert Michnowicz i tam też znajdziecie wszystkie treści. Także jeśli chodzi o dzisiaj, to wszystko. Trzymajcie się.